Witam bardzo serdecznie z tej strony Pan tutaj w kolejnym odcinku z Forza Horizon pięć, ale z fabuły. I nie z takiego luźnego przechodzenia sobie, że będę gdzieś tam jeździł, coś potuninguję, coś tam pozmieniam, zrobimy jakieś wyścigi, potem jakiś przełaj. No nie, będę wam pokazywał najciekawsze eventy w trakcie e, takiej kariery, to takie fabularne, najbardziej takie skupione, e, oskryptowane, ponieważ one są najciekawsze. Jeśli chcecie więcej tego typu odcinków, zostawcie łapkę w górę, oczywiście im więcej łapek, tym większe prawdopodobieństwo, że będę dalej to nagrywał. Zapraszam na krótką reklamę i po niej przechodzimy wprost do misji fabularnej. Eneba kropka com to najtańszy market z ponad dziesięcioma tysiącami cyfrowych produktów, których zainteresowanie i repertuar cały czas rosną, by spełnić wasze gamingowe oczekiwania. Serwis zapewnia najgorętsze oferty na rynku wszystkich tytułów, nowych lub starych, a dzięki doskonałemu wynikowi Trustpilot możecie mieć pewność, że zabawa będzie kontynuowana bez żadnych problemów. Według Eneby klient nie powinien się martwić, czy jego kod zadziała, czy nie, dlatego oferuje wsparcie live dwadzieścia cztery na siedem, aby rozwiać wszelkie wątpliwości związane z zakupem. Zachęcam do skorzystania z mojego kodu rabatowego, który zawsze zapewni dodatkowe trzy procent zniżki i używając go możecie troszkę mi pomóc. Polecam również zgarnąć zniżkę jeden euro za pierwsze wydane dziesięć euro, rejestrując się z mojego linku w opisie. Dobra, jedziemy sobie tutaj, e, właściwie nawet nie wiem, co to za furka. To jest Ford Performance Bronco, czyli aha, tak, to jest Bronco, tylko takie przerobione, dobra. Więc jedziemy Bronco R. E, I teraz tak, podpowiedź dla was, jak gracie w Forzę, no nie? I robicie jakieś misje, to ogólnie nie zawsze trzeba jechać po drodze, w sensie po tej trasie, którą nam wyznaczają. Możemy sobie trochę poskracać, bo o, ich to nie obchodzi, bylebyśmy jechali przez te punkciki, bo tak naprawdę gdyby wyznaczyli jedną trasę, to najprawdopodobniej byśmy ją ścinali. Ogólnie z racji, że tu są napisy, to nie będę się zamykał w trakcie, kiedy oni sobie tam coś gadają. Ja bardzo lubię nagrywać gameplaye, no to jest jakby mimo wszystko trochę tego to utraciłem, tego takiego, jak ktoś mówi, bakcyla, nie jest bakcyl, bakcyl to brzmi jak jakiś, nie wiem, jakiś owoc. No ale trochę utraciłem tego, tę chęć do nagrywania gameplayów, ale teraz jakoś przy nowej Forzie mi to wróciło. No drzewo, na drzewa też trzeba uważać, jak sobie skracamy trasę. Mimo wszystko nawet po walnięciu w drzewo i tak jest szybciej, niż jakbyśmy w niego, e, znaczy tędy nie jechali. No i Ramiro sobie napierdziela samolotem, a my lecimy Bronco. No i oczywiście później będzie coś ciekawszego, bo teraz to po prostu jedziemy. Natomiast i tak sceneria i tak dalej jest spoko. Ogólnie chodzi o to, że jedziemy w burzę, ale nie tylko. I w ogóle ja zacząłem to nagrywać, zacząłem jechać sobie w tym momencie e, tym Broncosem i tak dalej. Dojechałem do tego punktu tam, gdzie jest ostateczny punkt, tam gdzie jest cel. I mówię, o kurczę, ale to ładne, no musi, muszę to pokazać swoim widzom.
Bo nie każdy widz na przykład ma Forzę, a niektórzy chcą ją obejrzeć u mnie. Zresztą tak też mówiliście na mojej ankietce. I co dziwne, ja tutaj sobie odkryłem drogę ostatnim razem jak jechałem, ale ona się nie odkryła, bo zrestartowałem grę. No to ciekawe, ciekawe, bardzo ciekawe. Um, wiem też, że nie wiem, czy, znaczy nie wiem, czy będę mógł skończyć nagrywać tak naprawdę, e, zanim wyłączę grę, dlatego że mam wyłączony eksplorator Windows, czyli jakby to wszystko, no ale nie no, programy działają, tak? Audacity mi nagrywa e, dźwięk z mikrofonu, e, Shadowplay nagrywa mi ekran i tam jeszcze O B S nagrywa mi kamerkę, także myślę, że tutaj nie będzie razem to sobie, o, mamy flarę, nie będzie nam sobie to jakoś się kłóciło. No i flarka nam tutaj pokazuje, gdzie powinien znajdować się samolot, ale niekoniecznie.
Ramiro Luis Miron and the Horizon Festival.
Hey, Rami, I think I'm gonna take a look around. Find somewhere to put the beacon.
Do not let me interrupt your Mesoamerican history lesson, my friend. You can come and get me when you're ready.
No i lekcja historii polega na tym, że zobaczcie, a w ogóle to sobie odkryłem wcześniej ten fast travel, ale to pojedziemy sobie może tędy. E, zaraz pojawią się takie punkciki, w których będziemy mogli sobie porobić konkretne aktywności w grze, polegające na tym, że niektóre rzeczy będziemy sobie odkrywać. No i zaczniemy, o, po drodze tutaj po kolei mamy chyba jakąś rzeźbę. A nie, tutaj mamy nadajnik radiowy, dobra, więc stawiamy nadajnik. No mega mi się to spodobało, takie to jest ciekawe. Zaraz muzyczka będzie sobie leciała, tylko YouTube nie blokuj mi filmu za to, proszę. Ja coś powiem, żeby... No ale to chyba nie będzie, za, za to nie będzie copyrightu. Copyright strike'u. Dobra. I następny mamy tutaj od zewnątrz, to będzie, proszę bardzo, ze złota posąg. Uruchamiamy tryb zdjęcia i zrobimy sobie jakąś ciekawą fotkę, o, taką tego typu. Fokus na niego. Cyk, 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 cyk. O, może tak. Pyk, jest fotka. Złoty posąg. Ładna fotka, czekajcie, zobaczymy zaraz. Eee, kontynuuj. No taka, no, taka, no, no, może być. Ale jakoś sobie jej nie chcę za bardzo zapisywać, bo do najpiękniejszych nie należy mimo wszystko. No i lecimy dalej. Konkretna kolejna aktywność to jest wjazd tutaj na górę, także no ja już się trochę nauczyłem i dzięki temu to przejdzie troszkę płynniej. Eee, Bronco, Bronco, ty masz napęd na cztery koła, ale w wodzie ci to nie służy w tym momencie. Dobra, no i wjeżdżamy na górę. Pyk. No. Mamy kolejny i następny to będzie nefrytowy posąg i on jest tutaj dalej, jeszcze go chyba nie pokazało, ale zaraz powinno go wyświetlić. Gdzie on? No właśnie tutaj po drodze, także też układa się to jak taka jedna droga i mamy posążek, przy nim robimy sobie kolejną fotkę.
Nawet w jeździe bym powiedział. O, taką. Uuu, ta jest nawet fajna, tylko muszę sobie jakoś fokus ustawić na wszystko, bym powiedział, ale... E, taka też może być, dobra. Niech będzie taka fo- foteczka na szybko. My tutaj się nie bawimy, nie? Tylko robimy wszystko... No kurczę, nawet fajne, ale i takiej nie zapisuję. Chociaż tylko raz, raz w ciągu kariery będę miał taką szansę, myślę, dokładnie tak to zrobić, ale to nic. Oprócz tego jeszcze ten fast travel sobie chciałem odebrać, on tutaj jest, tylko trzeba wjechać tam na górę, o, tędy. I tak też zrobimy, że najpierw pojedziemy tutaj. Pyk, pyk, pyk. Oczywiście wszystko wyłączone, wszystkie wspomagania i manual, ale to raczej idzie się domyślić po tym, jak jeżdżę. No nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale raczej idzie. O, o, drzewko, dobra. I jedziemy do samolota. Trzeba będzie przez świątynię przejechać do samolota. Zresztą gra nam wszędzie wyznacza trasę, także tu nie ma jakiegoś szukania tego samolotu, tylko po prostu tu on sobie tam jest. No, o, u, hu, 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 hu. A fajnie, ładnie tu, bardzo tu ładnie. I troszkę nic nie widzimy, no ale chyba o to chodzi.
Ah, there you are. Right. Let's push on to the coast. The storms can be bad, but the ancient peoples of this region knew the value of the rain. Oh!
Are you all right?
<laughs> I am fine.
Ta, no, gościu...
Being discovered here by the next archaeological expedition.
Gościu się tutaj pocieszył tym, żeśmy spadli i tej części misji już nie znam, ale jak to wszystko wygląda, to jestem po prostu w szoku. No tu jedziemy po trasie, no bo jednak gdzie indziej to by się nie opłacało i postaram się, żeby ten odcinek był o wiele lepszy, um, jeśli chodzi o jakość. Postaram się, żebyście jakością mogli się tu nacieszyć. E, dzięki ci, Oski, oczywiście, Markiz, że mi dałeś swoje ustawienia. Zobaczymy, co na to widzowie, czy wam się to po prostu spodoba i czy ta muzyka w tle nie będzie miała copyrightu? Chyba raczej nie.
I hope you like mud, my friend.
Leć, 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 dobra. Bokiem jak bokiem, ale trzeba się zbierać. To Bronco tak średnio się zbiera, w sensie no, no znaczy jest okej, ale, ale mogłoby trochę lepiej. Ja bym tam coś dołożył boosta, no nie? Ale chyba to nawet nie ma turbo, więc może dlatego. Ale nie wiem, te, tego samochodu to ja nie znam, nie będę się tutaj e, wypowiadał, ale jeśli nie ma, to by mu się przydało turbo mimo wszystko. I tu możemy sobie, ciekawe, czy przez te drzewa da się, no da się, ale nie przez wszystkie, to ciekawe. Znaczy da się przejechać przez korzenie, okej. No to mamy taką e, wiadomość, że jakby się tędy zapierdzielali, to uważajcie na drzewa, ale korzenie są w porządku, dobra.
Jedź szybciej, ej, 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 ty, ty. Jak chcesz, to ja ci dam, to ty sobie pokierujesz, a nie będziesz mi mówił, żebym szybciej jechał. Taki jesteś kozak, kurde? Ty to samolotem się rozbiłeś koło świątyni, a do mnie będziesz mówił? Dobry jest, dobry jest wariat. Trochę mnie zdenerwował, zaraz się tu... Nie wiem, zaraz się skończy Dzień Dziecka. Dobra, no i tutaj już nie ma co jakichś skrótów wybierać.
Through the worst of it now.
Rendering distance jest widoczny teraz bardzo, <laughs> ale okej. I gdzie?
Welcome to beautiful.
Wyjechaliśmy z burzy, no to tyle.
Made it. No thanks to the weather.
O, zapomniałem, że trzeba skręcić.
You're right. But these beaches look beautiful.
A to tędy pojedziemy, co mi tam. Ładnie, bardzo ładnie. I ten, o, a już tędy nie pojedziemy, no dobra.
You know, I think this will be the perfect spot.
I think you're right, my friend.
No i co? I po misji, nie? Łoho, ho! Aleśmy nabrali punktów. Jeju, ile tego leci za tą jedną misję. Dobra, no to fajnie, nie? O, Bakmono jeszcze super. Świetnie. No ubranko, no to fajnie, wszystko zdobyliśmy. Dzisiejsza misja taka mi się podoba. O, błyszczy Forza Link. A no to tak, to będzie taki uśmiech Forza Link też może być. Znaczy średnio to nie, raczej tego nie będę używał. No i dobra, i prawie czternasty poziom, także lecimy.
You made it! No thanks to Ramiro, no? Welcome to Horizon Apex. Ready for my road racing program?
No dobra, także dzisiejszy odcinek krótki, ale miał być krótki, miał być tylko z takim jednym eventem w fabule i myślę, że tak robić będziemy. Ja tylko teraz czekam, aż mi się odblokuje jedna rzecz, czekajcie, zobaczymy to, czy mi się uda. Aż mi się odblokuje w Creative... O! No mogę już Horizon Super siedem, o to chodziło właśnie, bo chciałem sobie troszkę pozdobywać tam punktów doświadczenia i tak dalej, tych punktów premii do samochodu. Także byłoby super. No i co? Dzięki za obejrzenie tego odcinka, łapa w górę, no mam nadzieję, że się należy, no bo jednak staram się, żeby to wyglądało jako tako. Um, sobota dzisiaj, ogólnie to mam nadzieję, że update niedługo wyjdzie. O, fast travel, fast travel, dajcie mi. Ja sobie muszę wszystko to zebrać. Pyk. O, i tu sobie staniemy na koniec. Także w tym oto pięknym miejscu i z tym akcentem dziękuję wam za obejrzenie odcinka, za to, że byliście, komentowaliście propozycje do innych, może jakieś, nie wiem, wasze, może nie wyzwania, ale jakieś, no po prostu propozycje tego, co wam wpadnie do głowy, w jaki sposób organizować to, czy wam się podoba w taki sposób, że będę pokazywał tylko te ciekawe misje, a nie tam, że sobie jadę wyścig, bla bla bla, takie nudy. Dzięki za obejrzenie i do następnego. Cześć!